Zatem zaczynamy, kochani. Prototyp glana mam już uszyty. Teraz będziemy ćwiekowali to na kopyto. Ćwiekowanie będzie troszeczkę inne, bardziej skomplikowane i trudniejsze aniżeli w przypadku tych sportowych butów, które wcześniej robiłem. No ale jak widzicie sami, mamy tutaj blachy, które nie są zbyt łatwym, prostym tematem. A ponieważ z waszych komentarzy wiem, że te blachy potrafią czasami was tutaj uwierać, postanowiłem, że ja wyłożę je gąbką, taką, która zniweluje właśnie to uczucie ocierania się palca o twardą blachę. Zrobiłem sobie troszeczkę więcej miejsca na kopycie, także spokojnie. Zarówno tutaj z boku ta gąbka będzie, jak i od góry, bo czasami zdarza się, że również mamy palca, dużego palca takiego uniesionego w górę, który często ociera nam o wierzchnią część buta, także tutaj również będzie gąbka, będzie miękko. Dlatego zaczynamy, kochani. W pierwszej kolejności oczywiście pod podeszwa przybijamy, następnie smarujemy. Później musimy przygotować cholewkę. Tutaj będzie inaczej niż do tej pory, bo wycinać będziemy tylko boki, ponieważ przód tej podszewki, futrówki będzie nam potrzebny do ćwiekowania. Uwaga, glany ćwiekujemy dwa razy. Najpierw podszewkę, a później skórę. Troszeczkę inaczej będzie również wyglądała sprawa z zapiętkami. Jak możecie zobaczyć, do glanów muszę zastosować taki specjalny płyn, który rozmiękczy mi tą zakładkę na czas ćwiekowania. No, buty glany to są już buty ciężkie, ta skóra jest grubsza, dodatkowo wyścielona podszewką, także potrzeba mi tutaj więcej czasu do ćwiekowania, w związku z czym muszę uformować sobie piętę w tych butach, więc na formowarce pięt przygotuję piętę tak, żeby była już gotowa, bo czas ćwiekowania będzie naprawdę dużo dłuższy, w związku z czym ta pięta musi mi się wcześniej już uformować. Pięta ładnie uformowana, możemy przystąpić do ćwiekowania. Tak jak wspominałem, w przypadku glanów ćwiekujemy aż dwa razy, czyli w pierwszej kolejności samą podszewkę, a później dopiero skórę naturalną. Także ten proces zobaczymy już w kolejnym odcinku. Fajnie i w kontakcie.